Lena i Jarosław to dwie przeciwności, była przekonana Małgorzata Stanisławowna, matka młodego człowieka. Chociaż z zewnątrz nie można było powiedzieć, że drastycznie się różnią, wręcz przeciwnie, w czymś byli podobni. Regularne rysy twarzy, oboje ładni. Ale jeśli przyjrzeć się szczegółom, można było zauważyć główną różnicę. Chłopak ubierał się w markowe rzeczy, a dziewczyna ze smakiem, ale skromnie. W pozostałym to po prostu dwoje młodych i atrakcyjnych ludzi. Jeśli nie wgłębiać się w szczegóły, to nie ma o czym mówić. Chociaż można by z zazdrością powiedzieć, że Lenie się poszczęściło. Jej chłopak to przystojniak. Tak jak Jarosław mógłby budzić zazdrość. Dziewczyna nie jest mniej atrakcyjna niż modelka. Wielu mężczyzn odwraca się za nią. Ale sam młody człowiek traktował to jako coś zwyczajnego. Tak, Lena jest dość atrakcyjna. Ale jest w niej jedna szczegół. Pochodzi ze wsi. A to praktycznie całą jej urodę sprowadza na nic. Gdyby Jarosław od razu wiedział, skąd ona pochodzi, nie zwróciłby na nią uwagi. Ale stało się tak, że najpierw ją zobaczył, a dopiero potem zaczął poznawać szczegóły. I nie było już odwrotu. Zakochał się. Zresztą mieszkańca stolicy na początku nie bardzo przeszkadzało pochodzenie jego dziewczyny. W jego towarzystwie w ogóle nikt na to nie zwracał uwagi. Kogo to obchodzi? Skąd kto pochodzi? Lena w niczym szczególnym się nie wyróżniała wśród innych. Wręcz przeciwnie, zachowywała się lepiej niż niektórzy. Nie miała też żadnych nałogów, a była też dobra. Ale potem Jarosław opowiedział o Lenie swoim rodzicom. I zaczęło się. Matka, niemal świętym roztworem alkoholu, zaczęła go opryskiwać, by uwolnić go od tej nieczystej siły. Wyłaziła z błota, oczywiście, nieczystość, przewracała oczami matka. Czyż po to cię wychowywaliśmy? Matka martwiła się, że syn stoczy się do poziomu tej dziewczyny. Wszyscy przecież wiedzą, że należy dążyć do środowiska, które jest wyższe od ciebie. I dopiero wtedy można osiągnąć coś w życiu. A nie do poziomu, który jest znacznie niższy. A wieś to wyrok. Jej nie wybije się z człowieka. Nawet nie chcieli na początku widzieć wybranki syna. Chociaż on mówił, że w Lenie nie ma nic z wsi, to nie wierzyli. Zwłaszcza matka. Lena. Prychnęła. Samo imię odstręcza. Helena jeszcze ładniej. Jarosław próbował dogadać się z rodzicami, ale to nic nie dało. Nie otrzymał od nich błogosławieństwa. Ale to go nie zasmucało. Rozmowa z matką podziałała na niego zupełnie inaczej, niż ona liczyła. Ona nie ma miejsca w takim społeczeństwie, jak nasze, oświadczyła matka, ale syn uznał, że nawet dobrze, że Lena pochodzi ze wsi, bo będzie znać swoje miejsce i zawsze będzie mu wdzięczna za to.
Że wziął ją pod swoje skrzydła. On właśnie tego chciał, takiej, która będzie dbać o dom, cichej, skromnej, domowej. Ale matka i tak nie zrozumiała jego pragnienia. Odpowiednio też nastawiała przeciwko dziewczynie swojego męża. Nie zgodziła się w żaden sposób zaakceptować jego wyboru. Ale ostatecznie Jarosław sprowadził Lenę do domu i musieli to znieść. Ale to był ich limit. Na więcej nie byli gotowi. Odmówili poznania jej rodziców. Uważali, że wiejscy ludzie na pewno nie są godni ich uwagi. Jeśli już dziewczyna jakoś oswoiła się w stolicy, przecież się uczyła, choć trochę przejęła manier, to czego można oczekiwać od ludzi, którzy bezkrytycznie siedzą w swojej głuszy? Nie są naszym równymi, kategorycznie odcięła matka. Gdy syn kolejny raz próbował ich poznać z przyszłymi swatami. Lena widziała, że rodzice jej ukochanego nie akceptują jego wyboru. Ale cieszyła się, że Jarosław mimo to nie zrezygnował ze ślubu. Jednak to wydarzenie i tak nie przebiegło tak, jakby sobie tego życzyła. Teściowie, choć byli przeciwni, nie mogli dopuścić, aby syn po prostu się tylko zaręczył. To nie pasowało do ich statusu. Postanowili, że musi być ślub i sami wzięli na siebie wszystkie koszty. Ale narzeczonej postawili warunki, zgodzą się maksymalnie na jej rodziców, a i tak lepiej, żeby nie przyjeżdżali, ale po kwaśnej minie dziewczyny zrozumieli, że to byłoby przesadą i łaskawie zgodzili się na tych dwóch krewnych z jej strony. Reszty rodziny nie zapraszaj, powiedziała Małgorzata Stanisławowna. Nie chcemy się ośmieszać. Lena skromnie skuliła głowę w ramionach. Co mogła powiedzieć? Oczywiście jej krewni nie są tak inteligentni. Na przykład swojej ciotki na pewno nie przekona na manicurę. A wujek lubi wypić i potem śpiewać piosenki. Swoją drogą ma ładny głos i nie awanturuje się. Ogólnie jej rodzina jest dobra i wesoła. Szkoda, że nie można. Wszyscy by się pobawili na weselu. Ale nie chciała się kłócić z przyszłymi teściami. A była w Jarosławie zakochana. Musiała się na to zgodzić. W efekcie zagrali nudne wesele. Konferansjer próbował bawić gości jakimiś głupimi żartami. A goście zajadali się napojami i rozmawiali w grupach. Teściowie zaprosili swoich znajomych i jakby w ogóle nie brali udziału. Coś dyskutowali w swoim ciasnym gronie. Ale dla Leni najważniejsze było, że ukochany jest z nią. Oświadczył jej się i miał to gdzieś, co myślą jego rodzice. Nie traktowali tego jak formalność. Potem zaczęło się już życie małżeńskie. Ale młodzi nie mieli własnego mieszkania. Słowem, mąż i jego rodzice to mieszkańcy stolicy. Niezamożni, zwykli ludzie, należący do klasy wyższej średniej, czyli sami mają przyzwoite mieszkanie, ubierają się stylowo, ale nie mogą sobie pozwolić na kupno mieszkania dla syna. I sam Jarosław jeszcze niepewnie stoi na nogach.
Dwa lata temu ukończył studia. Teraz pracuje na stanowisku specjalisty do spraw marketingu. Firma jest mała, pensja oczywiście nie minimalna, powyżej średniej, ale niewystarczająco wysoka, by pozwolić sobie na wszystko, czego się chce. Młoda para zamieszkała u rodziców męża. Lena nie myślała, że będzie tak trudno. Dopiero C E O otrzymała dyplom, szukała nowej pracy zgodnej ze specjalnością. Liczyła, że znajdzie coś przyzwoitego. Teściowie będą zadowoleni, że ich synowa dobrze się urządziła. Ale nadzieje dziewczyny się nie spełniły. Chociaż w tej pracy poszło jej lepiej, niż myślała. W miejscu, gdzie wcześniej pracowała, docenili ją i zaproponowali dobrą pozycję zgodną ze specjalnością. Z dużo wyższą pensją. Co więcej, była to praca online. Oczywiście, Lena się zgodziła. Prawda, w domu jej radości nie podzielono. Mąż, usłyszawszy o tym, urządził histerię. Mówił, że cię obciążą, będziesz harować jak potępieniec. Taka praca nie pasuje do zamężnej kobiety. Zaraz podzielił się tą wiadomością z rodzicami i oni go poparli. Żona powinna siedzieć w domu i zajmować się sprawami domowymi. Małgorzata Stanisławowna podała siebie za przykład. Ona siedzi w domu, mąż jest czysty i nakarmiony, tak powinna zachowywać się każda żona. Lena nie zgodziła się, że jej rolą jest gotowanie i sprzątanie, i choć teściowie nalegali, ona postąpiła po swojemu. Mąż i jego rodzice musieli zaakceptować wybór synowej. Ale to w żaden sposób nie sprzyjało poprawie relacji między nimi. Lena jeszcze bardziej zaczęła drażnić teściów. Smarkula. Wyciągnęli ją ze wsi, a ona od razu udaje bizneswoman. Sama cały dzień siedzi w domu. A makijaż i fryzurę robi, ubiera się, jakby chodziła do pracy. W pokoju odbywa narady i od czasu do czasu organizuje wideokonferencje. Teść ją podpuszczał. Mówił, że komu ty tu mrugasz oczkami, co za pożytek z tej pracy. Teściowa specjalnie wchodziła, gdy u synowej były jakieś spotkania. Na szczęście poszła na kompromis i nie hałasowała zbytnio. Lena bardzo prosiła męża, żeby porozmawiał z matką. Inaczej będzie musiała szukać innej pracy. Wtedy będzie musiała gdzieś jeździć i będzie mniej czasu na dom. Kategorycznie nie zgadzała się na siedzenie na utrzymaniu męża. Czy na darmo się uczyłam? Tłumaczyła się. Nie będzie żadnych kwalifikacji. Muszę potwierdzić dyplom. Jarosław zgodził się. Miał nadzieję, że w przyszłości żona jednak będzie siedzieć w domu. Ale na razie siedziała, pracując. Jednak po pierwszej wypłacie Leni cała rodzina męża była w szoku. Okazało się, że zarabia ona więcej niż Jarosław. Pretensji było mniej. Nie można powiedzieć, że siedzi mu na karku, ona kupowała produkty i środki czystości do domu. Niczego nie musiała prosić męża.
Jarosława nie można było jej w niczym zarzucić. Musiał ugryzać się w język, a czasem nawet namawiać, żeby nie złościła się na jego rodziców. A teściowie znajdowali się do czego przyczepić. Synowa przecież nie siedziała z założonymi rękami. Była gospodarna. Przygotowywała posiłki i sprzątała, prasowała ubrania, nawet pościel. Teściowa wrzucała jej też swoje rzeczy. A potem razem z mężem krytykowała, że nie tak pogładziła. Szczególnie nie lubiła jej gotowania. Lena robi nie to, co trzeba. Jakieś dziwne przyprawy i bez żadnych sztuczek. Mogłaby poszukać czegoś ciekawego w internecie, a tymczasem karmi ich jak świnie. Małgorzata Stanisławowna mogła rzucić rzeczy w twarz synowej, mówiąc, że są źle wyprane. Sama pewnie nie zrobiłaby lepiej, ale czy ona może coś zrobić źle? Przecież jest mieszkanką stolicy, a nie wieśniaczką. To święty obowiązek wytykać synowej niezdarność. Lena prześwitywała tę wywyższającą się inteligentną kobietę. Gdy Jarosława nie było w domu, teściowa bez skrępowania chodziła w samej bieliźnie. Mogła w takim stroju bezceremonialnie wpadać do pokoju, gdzie pracowała synowa. Oczywiście Lenie było wstyd, że jej teściowa pokazuje się przed ekranem. Ale Małgorzata Stanisławowna robiła to specjalnie, rzekomo pojawiały się u niej jakieś pilne sprawy. Natychmiast musiała o coś zapytać. A kobieta była w pełni władz umysłowych. Lena tłumaczyła jej, że ludzie ją widzą. Nie, lepiej zrobi na złość, żeby synowa następnym razem pomyślała, czy warto udawać taką zajętą. Przecież mówili jej, żeby siedziała w domu, nie musi pracować. I kolejny raz, gdy podczas wideokonferencji teściowa wpadała do pokoju w czym dusza chciała, Lena doszła do wniosku, że dłużej tego nie wytrzyma. Wieczorem oznajmiła mężowi, że wyprowadza się do wynajętego mieszkania. Jarosław zaprotestował, że powinni byli to omówić i on się nie zgadza. Wtedy żona powiedziała, że ma wybór, albo przeprowadzi się z nią, albo zostanie tutaj. Mąż zaczął krzyczeć, przybiegła jego matka, która oczywiście już wiedziała, bo podsłuchiwała pod drzwiami. Zaczęła wrzeszczeć razem z synem, że nigdzie synowej nie puszczą. A Lena już zrozumiała, że teściowa to energetyczny wampir. Potrzebuje kogoś, kogo może wysysać i nie zamierzała dobrowolnie pozostawać jej ofiarą. Gdy teściowa awanturowała się, ona spokojnie spakowała swoje rzeczy. Jest taka obrona przed wampirami, nie reagować na ich prowokacje. Dlatego Lena w duchu śpiewała piosenkę i nie zwracała uwagi na krzyki. W rezultacie Małgorzata Stanisławowna wzięła cały negatyw na siebie i dostała udaru. Karetka przyjechała szybko, miała szczęście. Została przy życiu, chociaż narzekała, że to synowa doprowadziła ją do grobu. Pozostało jej już tylko kilka minut życia. Wszystko będzie w porządku, uspokoił krewnych lekarz. Teściową zabrali do szpitala, a syn pojechał z nią.
A synowa pojechała do wynajętego mieszkania, które wynajęła tego dnia. Jej nie poruszyły te narzekania, nie czuła wyrzutów sumienia. Później dzwonił mąż, obwiniał Lenę, że jest jej wszystko jedno. Okazało się, że jego matce odmówiły nogi. Apelował do jej sumienia, mówiąc, że teraz jej obowiązkiem jest opiekowanie się nią. Ale Lena odmówiła. Musiał on i jego ojciec zatrudnić opiekunki. Ale z takim charakterem nikt nie wytrzymywał z teściową. Cztery opiekunki jedna po drugiej uciekły. Widocznie wieść o takiej złośliwej ciotce szybko się rozeszła i nikt więcej się nie zgłaszał. Jarosław zaczął naciskać na żonę, żeby wróciła do domu. Potrzebna jest jej pomoc w opiece nad jego matką. Nawet teść dzwonił i przeklinał. Jaka to taka synowa, że trzyma się z boku. Ale Lena nie zamierzała dogadzać teściowej. Niech sami sobie radzą. Miała już dość kontaktu z tymi ludźmi. Wtedy mąż zagroził rozwodem. Po co mu taka żona, która boi się trudności? Zgadzam się, nie potrzebujesz takiej żony, zgodziła się Lena. Chodźmy się rozwieść, znajdziesz sobie inną. Jarosław był zaskoczony. Chciał tylko nastraszyć żonę. A ona wzięła i się zgodziła. Co więcej, powiedziała, że sama pójdzie złożyć wniosek o rozwód. Próbował ją przekonać, ale gdzie tam. Lena wręcz ucieszyła się, że zaproponował rozwód. Sama nie była gotowa na to, że ich małżeńskie życie dobiega końca. Ostatecznie dziewczyna nie zwlekała i załatwiła to szybko. Wkrótce była już rozwiedziona i cieszyła się, że Jarosław nie chciał do niej przeprowadzić się. Nawet nie zna jej adresu, więc nie będzie jej niepokoił. Sama dziewczyna nie interesowała się już sprawami swoich byłych krewnych. Ich problemy jej już nie dotyczyły. W końcu i tak nie była godna tej rodziny. Przecież była wieśniaczką. Niech szukają panny młodej i jednocześnie opiekunki dla teściowej z miasta. Dziękuję, że wysłuchaliście tej historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem lubię to. To dla mnie bardzo ważne. Do następnego spotkania.